Here's beats, let's go.
Flaszka za flaszką i szlug za szlugiem. Historia zna się, byłem łobuzem. Dawałem mamie zmartwienia duże, mimo że wiedziałem, że zmaga się z guzem. Czułem się jak szmaciarz we własnej skórze, że nie zasługuję, by być tu dłużej. We własnym domu czułem się intruzem, gdy budziłem się w zaszczanym wyrze. Byłem na dnie, a chciałem być wyżej. Raz po raz byłem coraz niżej. W dalszym ciągu te rany liżę. Orfeusz chciał grać mi na lirze, Morfeusz, żebym był Boga bliżej, a Mateusz odmienił moje życie. Usłyszałem skurwielu, rzuć to picie. Mimo wszystko to nie było proste. Zawaliło mi się życie, to było za mocne. Wiem, że to co robiłem było żałosne. Nadal jestem chłopcem, bo nie dorosłem. Nie wiadomo czemu, bez niej cały czas brakuje mi tlenu. Oczekiwałem cudu, a straciłem kobietę. Poszedłem do klubu i zgubiłem kietę. Miało być lepiej, a mogłem z siebie zrobić kalekę. Na mordzie zdrapka, leżę na chodniku. Serce mi bije tylko do tego bitu. Przyjaciel mnie znalazł, wziął za szmaty. Brak człowieka zaniósł prosto do chaty. Braci się nie traci, mam nadzieję, że kiedyś będę mógł się spłacić, chociażby na raty. Myślałem, że przestanę chlać może. Nie no co ty, było coraz gorzej. Mama zapłakana po raz kolejny, bo jej syn znów ma krok chwiejny. Chlałem sam gdzieś, chlałem w aucie, dopóki nie padnę. I tak właśnie było ostatnim razem, gdy byłem w cugu ostrym gazie. Potrzebowałem cudu i go dostałem. Bóg mnie uratował, dziękuję Panie. Jechałem autem, zaczęło drętwieć ciało. Myślałem, że nie wyjdę z tego cało. Zacisnęła się krtań, dusić się zacząłem. To co przeżyłem jest tylko moje. Ostatkami sił na awaryjnych stanąłem. Wydusić słowa nie mogłem, więc tylko machnąłem o pomoc do kogoś obcego. Nie mogłem nawet wybrać alarmowego. Straszna niemoc, myślałem, że to koniec. Dzięki Bogu teraz tutaj stoję. Pogotowie dało mi kroplówkę, która wypłukała wódkę. Zeszła mi bomba, zanim policja przyjechała na bombach. Drugą szansę los dał, czułem, że na nowo karty rozdał. Mama wygrała swoją walkę. To co, ja alkoholu nie ogarnę?